Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie moim zdaniem najlepszym deckiem w grze, czyli takim oto cudem. Dlaczego jest to najlepszy deck w grze? Już tłumaczę. Oczywiście polecam dołączyć do klanu Fani Kosarza. Bardzo fajni ludzie są. Oraz, oraz też wracając do tematu, to czemu mnie nie było? Yy, nie chciało mi się po prostu nagrywać filmów. Ale ulepszymy sobie od razu Hog Ridera. Bo czemu by nie? No więc tak, nie chciało mi się po prostu nagrywać, a już wam mówię, dlaczego ten deck to złoto. Po prostu macie tu tak szybką rotację, że zobaczcie, co ja mogę teraz z tym robić. No i mam już następne szkielety. To jest po prostu niesamowite, jak szybką rotację możesz mieć tym deckiem. No dobra, gościu nam... No przede wszystkim największym błędem, jaki możesz z- zrobić grając tym deckiem, to jest niescyklowanie egzekucjonera na początku. A teraz zrobię wymagając, co z, wymagającą zagrywkę ze snowballem. Przede wszystkim, jeżeli umiesz grać, to tym deckiem pokonasz każdego. <clears throat> I niezależnie od tego, czy ma wyższe levele, czy, czy nie wiem, yy, ma czempionów, to ty po prostu nadal możesz go pokonać. Okej, egzekution. Dobra, to był dobry egzekucjoner, a ja nienawidzę Vines. Naprawdę, Vines to tak upierdliwy spell. No to nie było akurat dobre zagranie z mojej strony. O, jak ja nienawidzę Vinesów. Po prostu stawiasz sobie atak, liczysz na cud, a tu przeciwnik ma tego durnego spela. To bez sensu. Naprawdę, Clash Royale, usuń tego spela.
Ale wracając do tematu tego deku, to mimo iż jest to bardzo dobry deck, wręcz świetny, to wymaga on sporych umiejętności, ponieważ jeden niewłaściwy placement i po waszej obronie. W dodatku oprócz Valkyrii i Executionera to nie macie tu żadnej solidniejszej obrony. Macie tylko te dwie jednostki, w dodatku musicie szybko cyklować. No jak ja nienawidzę tych Vinesów! Co to jest za durny spell? Usuńcie to. Aha. Fajnie, że można się w ogóle przebić. I ta Archer Queen to jest tak upierdliwa. No przestań, gościu, tych Vinesów używać. Kiedy widzisz, że chłop ma Vinesy w deku, to już widzisz, że to nie jest skillowy gracz. Vinesy to nie jest skillowy spell. Ale to, że jest to tak dobry deck w dobrych rękach, ten, o którym mówię, to nie oznacza, że nie można nim wykonać paru wymagających zagrań. Okej, zużył Vinesy. Jak na przykład Snowball plus Executioner. Sam mi teraz widzicie, jak Exe ładnie wyczyścił. Jedynym problemem tego deku jest brak dużego spela, ale w sumie to nie aż taki duży problem. No jak widzicie, sami przegraliśmy, ale to dlatego, że przeciwnik miał tego durnego spela, którego się skontrować nie ma. Nie da. Spokojnie. Uff. No więc tak. Otwieram Lucky Dropa i co? I nic. O, w ogóle Spinoceratops na live'ie. Zobaczmy, jak tam nasz koleżka sobie bije radzi. Oczywiście zapraszam do mojego fanu, klanu Fani Kosarza. Są świetni ludzie, polecam zagrać.
No dobra, koniec oglądania Spinoceratopsa, lecimy do drugiej gierki, zobaczymy, jak nam pójdzie. I generalnie to ten deck to po prostu złoto. Musi, musicie tym zagrać, jak chcecie wygrywać, bo kiedyś miałem tym deckiem, grając trzynaście gier dziennie, miałem tym deckiem win rate osiemdziesiąt pięć procent. To jest szalone. Okej, to była głupa, głupia zagrywka z mojej strony. Dobra, zaraz z, z tym jego bowlerem ruszymy do ataku. No nie no, znowu Magic Archer. Nie lubię Magic Archera. To ma taki duży zasięg, że aż śmieszne. A jak Miner powróci, a jak Miner z tą jedną talią powrócił do mety, to Magic Archera też jest więcej. A ja nie lubię Magic Archera. Jego strza- zasięg jego strzału jest po prostu za duży jak dla mnie. Okej. No nie no. Jest! Aktywowałem King's Towera. Co się stało z kontratakiem? Czemu kontratak zniknął? Gdzie jest mój Hog Rider? On powinien teraz wieżę niszczyć. Po prostu tak upierdliwą obronę ma ten gościu, że to jest aż niesamowite. Ice Wizard, Magic Archer, no i jak tu człowiek ma się przebić? Ale wiecie, po czym poznać, że to jest dobry gracz Minera? Bo dosłownie, bo dosłownie zawsze zmienia placement. Okej, mocno przepłacił w obronie Hog Ridera. Pomińmy już fakt, że pół wieży mi zniszczył.
Wallbreakersy to bardzo upierdliwa karta. I tak, widocznie, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nagrywam ten odcinek rano, czy <clears throat> kwestia, nie wiem, niewyspania, ale coś się se dzisiaj z tym dekiem nie radzę. Ice Wizard, upierdliwa, upierdliwe to strasznie. Okej, dobra. Ja tu widzę potencjał na kontrę. Widzę tutaj potencjał na kontrę. Nie, egzekucjoner, nie sabotuj mnie. Błagam. piętnaście H P. To może się jeszcze... No to nie może się już udać. Dobra, <clears throat> tak tego nie zostawię, jeszcze nagra. No ale dosłownie nienawidzę Magic Archera. Magic Archer jest bardzo upierdliwy. Ale dobra, przestanę się już wkurzać. Hmm. <clears throat> Ej, w ogóle... <clears throat> Jeżeli podobają wam się moje odcinki, to możecie dać subka. Takie żulenie o subka dam. Cykl jeden, cykl dwa, cykl trzy i mamy już Evo Executionera. Dosłownie ja potrafię, grając tym deckiem, zrobić zrobić tak, by dosłownie w pierwsze dziesięć sekund meczu czu mieć ewolucję. No i chłop tradycyjnie ma Vinesy, bo co innego mógł mieć jak tylko Vinesy, ale akurat z Elixir Golema się cieszę. Bo grając Egzekucjonerem na Elixir Golema to bardzo łatwy matchup. No i dobra, ruszamy do potężnego kontra. A i oczywiście ma. Nienawidzę tej karty. Po prostu jej zasięg i obrażenia są tak upierdliwe. Nienawidzę, szczerze mówiąc, Firecracker. Nie no, po prostu zwolniłbym człowieka, który wymyślił tą kartę.
Okej. No dobrze. No dobrze, on wystawił Tesla, to trochę nam uniemożliwia. To trochę uniemożliwia nam y, przejście do kontrataku Hog Riderem, ale poczekam. No i to to było dosłownie wymagające zagranie. Jakim cudem skoczył ten Mega Knight? Powiedzcie mi to. Nie wiem, skomentujcie, jakim cudem on skoczył i co się tu stało. Dobra. To może być wygrana gra, ale nie będę krakał. Jest, Wizard uderzył, Wizard uderzył. I wygraliśmy gierkę. Jeszcze Lucky Dropa za tą gierkę sobie otworzymy. A ja nadal marzę o dropnięciu nowego czempiona z Lucky Dropa. Nie wiem, chyba nie jest to możliwe. No, chyba nie jest możliwe dropnięcie. Nie wiem, Mighty Minera może, albo Monka z Lucky Dropa. Poza tym już za niedługo będę sobie maksował. Za niedługo już będę sobie maksował Dart Goblina, bo mi brakuje wildcardów trochę. W poniedziałek już go maksujemy. No dobra, widzowie, ja będę kończył. Trzymajcie się. Cześć.